Hej, cześć, witajcie ludziska w kolejnym, czy drugim odcineczku z Heroesów Trójki. A dokładnie to LLL. LLL z małej. Oczywiście, żeby to wyglądało jak 3 po rzymsku, wiecie. Na ogół w pierwszym odcinku zrobiliśmy dużo. Nasz sojusznik sobie pływa. Tylko po morzu, a nie w studni, jak my raz do tej pory. Sporo halabatarników. Atakujemy. O, nomadowie, nomadowie, nomadowie. Ten. Bonanza. Fucking bitch. Motherfucking bitch. O kurde, nie tego ciachaj. Ty. Gościu, nie podskakuj. Gościu na koniku. Jest. Jeep. Okej. Spoko. Spok, spok. O, grupa tylko, to fajnie. Zaraz ich zabijemy. Domek mroku, domek mroku, domek mroku. Okej, słuchajcie ludzie. Ja mam plan, bo i tak tego nie kupimy. A kupimy. Chociaż mi się tak szczerze nie chce. A nie kupimy, bo ja nie mam kasy. To... Aha, bo przez 2 dni. No to kupimy. Kupimy. Tylko będzie mi trochę brakowało tych kryształków na budowę ulepszonych tych. No to nie, jednak sobie tak nie zrobimy. Bo ja chcę wampircę. O, tak. Nekromatron, a potem ulepszone wampirce. Tak bym chciał zrobić, wiecie? Tu, bo nekromatron jest potrzebny do wampirców. Znaczy do mieciów. Ciach. A co oni mają tutaj? Piorunochron. Aha. Lot. Piorunochron. Mocne. Ciach. No i ciach. Ogólnie. Cóż, cóż. O ty. Ha, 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 ha. Trochę.
O ty. O, dobra. Spoko. Spoko. Ło, ile mam klejnotów. Moje klejnoty. Tylko i wyłącznie moje. Ej. No, patrz to się. Kryształów to nie raczą dać. Ojej. Dobra, ładuje się. Tylko że mamy problem, bo 15% baterii. A od tego momentu się szybko marnuje bateria. Nie wiem, czy u was też tak jest. Nie, u mnie to jest od 4%, ale i tak szybciej, jeżeli od 15. Kurde. To wiecie co, ten odcinek będzie trwał 5 minut. No tyle, żeby nam jeszcze starczyło na jeden pojedynek. Tutaj, o. Dobra. A nie wiem, ile to jest. Okej. Okidoki, okidoki, okidoki. A zrobię 15, no to fajnie. To może nawet 15 minut będzie trwało, no ale nie wiem, jak będziecie chcieli. O, bardzo fajny artefakt. Chociaż trochę ich tutaj jest, może. To i tak spokojnie nam się uda, bo oni zaś tacy super w wytrzymałości nie są raczej. Aha, magiczna strzała wziąłem. A mi chodziło o przyspieszenie. Przyspieszenie na tą falę. Patrzcie, 11 brakło. Ciach. Teraz ten zaatakuje, z kontrataku ciach. No, spokojnie wszystkich ciachniemy. Teraz tego, tak. Zobaczcie, teraz on się podsunął tu. Ja używam szkieleta. O kurde, już nie mam ożywienia. I on pierwszy był. Niestety. Znaczy nie ma ożywienia. To jest bardzo fajny ten amulet, bo on daje 1000 punktów doświadczenia. To tygodniowo. To znaczy wiecie, w grze to tygodniowo. Bo tak to by nie było nic, to by był śmierć i w ogóle. No, to ludzie w sumie nie wolę nie marnować baterii, żeby było na kolejne odcinki. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.